Szkoda, że to nie jest TeamSpeak, nie można sobie wyciszyć paru osób.
Byś tylko wyciszał.
Nie, przez przypadek by sam siebie wyciszył. Ale to nie ma różnicy, czy Roliber jest wyciszony, czy nie. Bo jak pada, to nawet nie mówi.
A, i to jest tak, że im więcej wezmę
Jak nie mówię, zawsze mówię, że upadłem.
<laughs>
broni, tym gorzej, nie? Dobrze pamiętam.
Tak.
Tak, tym wolniej ci się ładują moce. Chyba że weźmiesz tam pistolet jakiś lekki, lekki ten. Pistolet maszynowy, to wtedy powinieneś mieć jeszcze te 200%.
Dobra.
Ja Roliber będę pamiętał tę sytuację bardzo długo.
No, cały Vuhaj. Zawsze pamiętam takie rzeczy.
Jesteś głuchy, bo
Czekaj, ja nie chcę snajperki.
Ale weź, wyszedłem na pierwszą linię, strzelam, wszyscy stoją za mną, razem z Roliberem.
zawsze mówiłem, że upadam.
I ten, mówię, chłopacy, jak tam u was, nie? Odwraca się, wszyscy leżą. <laughs>
Ale ja mówiłem, że upadłem.
I tak, a ja, ej, ale czemu nie mówisz, że potrzebujecie pomocy? A ja nie wiedziałem, kto patrzy na tyły. Tak było.
Mhm.
Jeszcze sobie leżał i czekał.
A co miał robić?
No zamiast powiedzieć, nie? A gdybym ja się nie odwrócił, to by nikt nie uratował.
<laughs> Mówiłem, że
Ej, podnoszę jedną osobę i ginę sam.
upadłem.
No świetnie.
A to akurat norma.
A jeszcze pamiętam, jak mówił, trust me, I'm engineer. Huh?
No, a teraz ty grasz inżynierem, więc tobie musimy zaufać.
Się skończyło jak zwykle.
Ostatnio tak akurat był mój tekst.
<laughs>
Jak miesiąc temu ponad.
No ale on grał inżynierem wtedy. Grałeś inżynierem, Roliberze, w tym momencie.
Oliver, nie wygłupiaj się.
Tylko cicho zemsta.
Mściciel to jest podstawowa broń, dobrze pamiętam.
Tak.
Tak, podstawowy karabin szturmowy.
Wezmę motykę.
Dobrze.
Motyka strzela tak szybko, jak klikasz myszką. Jej główna zasada.
Okej, dzięki za podpowiedź.
O, Paweł ma nową myszkę, więc może szybko klikać.
No to bodajże półautomatyczny, czy tam samopowtarzalny, jak kto
<laughs>
No.
nazywa.
Dobra. Powiedzmy, że wziąłem bronię i takie sprawy. Teraz...
Motyka i najeźdźca, bateria strażnik.
Wygląd? Co się w wyglądzie robiło? Aha, to takie pierdoły.
Robisz Roliber? Chyba jesteś w wyglądzie, co?
Ekwipunek. A to są te premie. My gramy na coś konkretnego czy losowo?
Losowo, standardowo.
Znowu.
To dobrze.
Dajesz, dajesz, Roliber. Nie wstydź się.
Nie wiem, dobra, wezmę sobie to. Premia do
Nie no, panowie, 20 sekund mu styknie.
Nie, nie będę robił presji na chłopaków.
Jaką presję? Nawet tego nie zauważy.
<laughs>
Zauważę raczej. Zależy, jak wielki ma monitor.
Jaki poziom trudności?
Srebro.
Srebro.
A jest złoto i platyna, tak?
Tak.
Brąz, srebro, złoto, platyna.
Srebro dobre na rozgrzanie.
Coś człowiek pamięta.
Jeszcze z tego srebra nie wyszliśmy.
<laughs>
<laughs> Okej. Aha, i tu się taką premię na zawsze. O kurwa, za dużo tego jest.
Spoko. Mam wrażenie, że i tak będzie lepiej niż granie z ruskimi.
Dzięki nadajnikom Medigel ożywisz siebie
No raczej.
Racja.
i członków drużyny. Aha, to było coś takiego. Jak to się bije wręcz, przypomnijcie?
F.
Pięścią.
Domyślnie F.
Domyślnie. <laughs> Dobra, pięścią. O, super.
Nie no, generalnie to najpierw jest kolba.
Dobra, ja jestem gotowy.
No to...
Coś mam kliknąć?
Mhm.
Dobra.
Vuhaj, czekają na ciebie.
Artur, a ja będę pił kominiarza z profesji, to jest American Extra Stout.
O!
81.
Z benzoapirenem? <laughs> O kurwa. Tylko uważaj, bo kominiarze często chorują na raka jąder. Właśnie przez benzoapiren.
Co? Serio?
Tak. Znaczy kiedyś tak było, bo teraz już nie czyszczą tak kominów. Bo w sadzy jest benzoapiren, który powoduje właśnie raka jąder.
Wow. Ty, strasznie nagazowane, aż mi prawie wystrzelił korek. Znaczy korek, kapsel. Jen.
Słyszeliśmy.
Już się przestraszyłem.
Słyszeliśmy tą ejakulację z butelki.
To nie jest normalne. To chyba nie jest normalne, co?
A co my gramy? No na gety, dobra.
Gety.
No i jak nagazowane? Piana masakra.
No dałbyś zostawić coś.
Przepraszam. Znaczy nie przepraszam. Walcz o swoje.
Gdzie poleciał?
<laughs>
Jak zginę, to sorki.
Dobra, ja już się wyrąbałem.
Ja go ratuję, ja go...
O, pierwszy byłem. Dobra, czyli to robi to.
Ja nawet nie wiem, jakie ja mam moce, nie? Chyba jakieś nie mam, bo...
Za mną był, zostawiłem.
Co ta, uratowałem ci dupę.
Nie, nie uratowałeś. Ja go minąłem specjalnie.
Siatka, która coś robi.
Tak, coś sieć pojmaniowa, czy jakoś tak to się zwało.
Jakiś pancerz, który też coś...
Siatka najczęściej łapie.
F się bije, tak? I tu się jeszcze jakoś wsysa, czy wciąga, czy coś, nie? Wsysa.
To za osłony
Wsysa.
To tak.
możesz ssać.
Wessecie z osłony. Pamiętam to mapę. To był ostatni bastion, pamiętam.
No ponoć nie podoba się ten Adaś.
Vuhaj, kim ty grasz?
Powiedziałem, że jest średni, bo amunicję muszę...
To.
Kim grasz, Vuhaj?
Inżynierem, burzycielem.
Żydziel?
N7. Granaty głównie ma.
Aha. A dobra, przypomniałem sobie, rzeczywiście, coś takiego było.
Nieprawda. Ja mam skilla.
Aha, jak trzymam F, to jest mocniejsze walnięcie, dobrze wiedzieć.
Tak.
To każda postać tak ma?
Tak.
Tak. <laughs> Jeden
No co no?
Zabawnie się tego słucha.
Grałem to 3 lata temu gdzieś.
Nie, tak? To było 3?
Wow.
To dobra.
Jakie chamy, teraz nikt nie poszedł misji robić, nie? <laughs> Muszą zrobić kile, żeby mi nie zabił.
Ja szedłem do was. Po drodze miałem jednego geta. Piątka to jest to jebnięcie takie mocne. Nie, tak? Piątka. Tarczy, tak? Ktoś z was ma ten? Mediżel na zasięgu?
Co ma?
Co ma?
Mediżel na zasięgu, w sensie, że wszystkich wokoło tam spawnuje? Tam leczycie. Bo Mediżel wstaje, czy...
Nie, nie, ja wiem, o co ci chodzi. Nie, nie wziąłem. Stwierdziłem, że szkoda mi na ten.
A Mediżel wstaje ci, tak?
Tak.
Co?
Czy leczy? Czy jak?
Mediżel cię leczy.
Daję.
Zostaje.
Szóstkę dawaj, szóstkę leczysz, a siódemka ten.
Leczysz.
Sorry, ósemka doładowujesz, szóstka leczysz.
Granaty proponuję się odsunąć.
Ej!
Siódemka wstaje cię, tak?
O.
Czy jak?
Siódemka wstajesz.
Okej. Dobra, zrobiłem chyba zadanie. Głośno słychać moje, nie wiem, strzelanie z myszki czy coś?
A, bo im plecy robią.
To jest okej.
Dzięki.
Dobra.
Mam cię, młody.
Tu ktoś coś postawił, to co robi? Granaty?
To był Vuhaj Pylon, daje granaty i amunicję.
A rozumiem, że granaty to jest zdolność specjalna, tak?
Ja, not enough map.
Się nie wszyscy to mają.
To ma tylko burzyciel. Te, widziałem to, Vuhaj.
Co widziałeś? Strzelałem.
No, do martwego, w zasadzie martwego strzeliłeś.
<laughs>
Znowu padłeś, Oliver?
Tak, bo zapominam, że to nie Adaś. Adasiem to się wszystko zabijał.
Oj.
Jestem przy tobie. Aha,
Spacja.
Jak się padnie, to się wstaje na nowej fali, tak?
Tak.
Tak.
A jak się spadnie?
No chyba, że to jest nowa fala. <laughs>
Chyba że to jest ostatnia fala. Wtedy nie wstajesz.
No, nie.
U, Prime się pojawił.
Nie ma ewakuacji. Dobrze panowie.
O, jest grubaszek. Jest czerw.
Tak fajnie unosi ludzi w czarnej dziurze.
Cień.
To mi plecy, no. Dobra, upadłem.
Dzięki.
O cholera.
Zostawię ci ich, żeby nie było.
Umarłem sobie.
A, spoko.
Śmiertelnie.
Jaram się.
Umarłeś, powstań. Kurde, nie ten guzik!
Nie leczy czy nie?
Kurde.
Bo się podnosiłem.
No.
No, halo.
Trzeba było powiedzieć sekundę szybciej.
Dawid? Przecież nie dzieci, to Dawid.
Dawid.
Jak tam twoje dzieci?
To chciałem cię pokurzać.
Spoko, możesz wpierzyć.
Co?
Nie, nie.
Nie słyszę.
Mówię, że spoko.
Nie, obudziłem się niedawno. Tosty zrobiłem.
O.
Ktoś mi przerywa.
A.
Już widzę.
Teraz Pawła słabo słychać, nie wiem, jak to się dzieje. <coughs>
Za dużo pytań, za dużo pytań.
Bo tu jest człowiek, nie widzisz go? Niewidzialnego? Nie widzisz, Paweł?
Teraz.
Że dużo pytań?
Hakuję.
Przyjmę pomoc.
Vuhaj, chodź tu.
Nie mogę, biję się. Oj.
No to się bij tam.
Nie, czekaj, ja tylko się...
Nie, zostawcie, zostawcie go. No. <laughs> Nie jest co robi, no.
On się sam podniósł, no.
A, była taka gruba sytuacja, nie? Ja się tam... Siema.
Przynajmniej ich powstrzymuję tutaj.
Siema.
Ty, bo tu padanie kuli.
Ba, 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 ba.
O, o.
Olo.
Macie. Dobra, ja już wracam do arenki.
Idę po ciebie.
No, jeden tekst mi się przypomniał, ale musiał go użyć w odpowiednim momencie.
Co?
Tekst mi się jeden przypomniał, ale będę musiał go użyć w odpowiednim momencie.
Jaki?
Nie może chyba powiedzieć, bo spali.
No właśnie, nie chcę spoilować, ale zobaczymy, czy pamiętacie.
No. Jak Niemcy w swoich obozach w Polsce.
Tak było.
O, lo, lo.
Piwko sobie leję w sumie, bo tak
To był dobry tekst.
jedno.
No to szkoda, że spaliłeś.
<laughs> Ale Dawid, jesteś taki jakbym rozmawiał, kurde, z robotem. <laughs>
Może rozmawiasz?
Aha.
Nie no, serio.
No, co mi plecy robisz, kmieciu?
Tak? Tak? Masz. Kurde, co?
Oho.
No to może cię koledze.
Ja nie lubię
No, wkurzyli mnie.
Dob, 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 dom, dom.
Potrzebuję granatów.
Nie ode mnie.
No to kogoś potrzebuję, no.
Tam jest sam
Ty, ale dopiero się nie przytulaj.
Nie przytuliłem, cofnąłem się przecież.
No dopiero nie warto się tulić.
A, to czemu? Co tak dużo?
Odsuń się, Paweł!
Ojeju, od tyłu, uważajcie, panowie, od tyłu.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Wojna.
Nie ogarnąłem.
Nie, nie wstałeś?
Ktoś mnie tam spali?
Radzicie sobie tam, bo widziałem, że Paweł padł.
I?
Halo.
Ta.
Dobra, to nie idę. Idę na dół w takim razie do roli.
Tam zabiłem.
<laughs> Co o to ci chodziło?
<laughs> Tak.
To kuźwa tyle popcornu na ziemi.
Łajza.
To było dobre. Nawet nie wiedziałem, że mi się uda to.
Uwaga, góra.
Tak.
Ale i ty jadłeś. Nie.
Ktoś mi granata spierdzielił.
To nie ja akurat chyba. Nie jestem pewny, ale chyba to nie ja.
Właśnie gości do mnie trzeba iść, przyjść.
A nawet widziałem, jak ten granat snyknął.
No to powinieneś wiedzieć, czyja to robota, no.
Ej, ja nie rozpoznaję ludzików.
Czy ja się przestanę nadziewać na...
To Artur, jak tam
A, jeszcze go nie otworzyłem.
A. Nie no, otwieraj. Tak.
Otworzę jak będę miał przerwę.
Szlak, need help.
Dobra, dobra. Oni tam chyba ci pomogą, czy nie?
Nie wiem właśnie.
Ja jestem niedaleko, ale ja jakby...
Halo! Roliber! Ty co zawsze tak mówisz, nie informujesz. Powiedział ci dasz radę.
Zabił, ja pomogę.
Halo?
Dobra, żyję, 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 żyję.
Znów sam zabiłem.
Gościu!
<laughs> O nie!
Nie przytulaj dopiero, ty!
Wpadłem w drzewo. Nie! Tam z dwóch stron była piro. Ej, on za mną idzie. To za gady.
No, poleciał za tobą. Jak słodszy.
Dawaj.
Ale proszę ciszej.
Dawid, oglądaj ciszej te bajki.
Dawidzie.
Proszę?
Ciszej te bajki.
Ciszej tam tło.
<clears throat> Słucham, słucham.
O, bajkiem cię.
Ciszej tło.
No to Wiktor ogląda.
Fajnie, że słuchasz, ale nas słuchaj, nie bajki. Jak jeszcze szedł, nie?
Ups.
Kałabunga! Szlak.
Hehe, dzięki. O.
To mnie zabiło.
<laughs> Wieżyczka mnie dobiła, no kurde.
Mnie też.
Ale sobie punktów nabijasz tym. <laughs>
No. Mam dopiero pierwsze mistrzostwo karabinu szturmowego, co jest trochę dziwne.
Tak.
No ale okej.
Ale tego naprawdę nie mam. Dobra, potrzebuję amunicji, bo nawet do karabinu nic nie mam. Taki smutek.
A ja potrzebuję granatów.
Przynajmniej masz jakiś normalny karabin.
Nie ma dla mnie granatów, no.
Dobra, ja czuję, że to jest Jehemot. Jo, Jehemot!
To jest akurat nic nowego.
Biegnij, no, biegnij, Henryk. Nie masz tarczuchy, to biegnij.
Tylko asysta.
Jeszcze tego Pyrosa, żeby mi tu nie truł.
Kogo zabił?
Pewnie w tamtą stronę teraz. Aha. Behemoth. Nowy.
Pyros?
Kurde, od tyłu dostaję.
Biegnę, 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 mam cię.
To była zła osłona. <laughs> O kurde, ale się...
Nie każda jest dobra.
No kurde.
Ile jeszcze czasu? Aha, już czas.
Nie, nie, bo padnę, no. Kurwa.
Też kobieta, biegnę. Muszę się schować na chwilę.
Dobra.
O, ktoś chyba piątkę. <laughs> Wymięku. <laughs>
No, taki zwykły ten, karatek. Ile tych celi w ogóle?
4. Chyba.
Sporo. Albo 3.
Sam zabiłem.
Oj. Nie można przewrotów w tył robić? Ale co
Można.
Można.
to jak?
Na klawiaturze.
A moja postać nie potrafi. Aha.
Batarianin w pancerzu może nie móc.
Może nie masz... No.
Oj tam. Jak ma pancerz? W ogóle włączyłem tą nie przeczytałem, co on robi, tak więc trochę nie wiem.
Ojej, to jest piro, ty.
Także wiem,
No, Piro jest dobry running.
czy się da wskrzeszać przed... Nie.
Zabiłem. Ale potrzebuję granatów.
<laughs> Ja mam full.
Nie twoje full, wiesz co.
<laughs> Jaki hejt! Może chciałbyś granata?
Co kurde nie...
4 złote.
Kto mi tu podra...
<laughs>
To nie ja. Co tak mało tych przeciwników? O.
O szlak, strzelają do mnie.
Ta, od góry.
Fuck, to jest Behemoth.
No, Behemoth tam stoi.
No wiem, bo ja jestem od tyłu jego.
O, o. O, o.
Wam powiem, że tak trochę jest mroczno tam.
O nie!
Ojeju, od mojego jeszcze tyłu.
To jest
Padłem.
Roliber, spojrzałbyś w lewo.
Patrz. Ja mam przypał tu.
Uważaj, Sarlen.
No tak lepiej niezmiernie.
Ja z tym uciekam, Roliber.
No.
O, skończyłem się amunicja. A, dobra, już się cofnął.
Z lewej. Panowie.
No ja od prawej Behemota tam cisnę.
Nine.
Oj. Nie padnę, nie padnę, nie padłem! Jest. Kurde, coś mnie użarło. Komar?
Nie no, za wcześnie na komary chyba.
No właśnie. To tak swędzi jak komar.
Przecież nie wiem, nad morzem to nie wiem, jak to wygląda.
Końska mucha.
To bym słyszał. Takie wielkie gówno.
No, to są upierdliwe. Czasem nadwalniesz taką, a ta dalej żyje.
Wiem niestety.
Przerabiałem to w wakacje na praktykę.
Ja w zeszłym roku miałem taką sytuację, że usiada w niefortunnym miejscu i musiałem się w jaja walnąć. <laughs>
Do pewnego stopnia znam ten ból.
Nie będę mówił, że to było przykre. I nie będę mówił, że koleżanka, która stała obok, się śmiała. No.
Wiesz, zawsze mówię. No, nieważne.
Ale nie użarła. <laughs>
Chociaż tyle.
No.
Wiesz, ja też tak, ja miałem prawie, że identyczny problem na praktykach, z tą różnicą, że ja wybrnąłem ze sytuacji i po prostu ją zrzuciłem pierwotnie. A czekajcie chwilkę.
No tak, ale możecie użreć, nie?
Nie zdążyła.
Bo one są upierdliwe strasznie.
Wejdę do sklepu, bo nie pamiętam cen ani nic z tych rzeczy.
O właśnie, sklep.
Robiłeś.
<clears throat> Mam za mało.
Wejdę do sklepu, co